Witam serdecznie, witam cieplutko, moi drodzy. Mariano Podstawkowicz kłania się nisko. Jesteśmy na Chess kropka comie, kontynuacja serii pod tytułem Przygody Podstawkowicza w drodze po dwa tysiące. Po drugiej stronie akurat, akurat, <laughs> akurat Polak Rodak, gram Karokana, gościu się zawiesił, nie wie co grać, moi drodzy, w drugim posunięciu na Karo. No nie dziwię się, Karo jest potężnym debiutem, więc, więc no może, może tutaj niektórym e, burzyć porządeczek. <clears throat> Nie, no tak serio to będę grał to, co z nami lubię. Karokan się, się wczoraj sprawdził, zobaczymy jak będzie dzisiaj. A co wam jeszcze powiem? No mamy piątek, piąteczek, piątunio, warto się rozerwać. Dla mnie rozrywką jest gra w szachy. Byle oczywiście nie za często, taka jedna partyjka rapidowa szachów dziennie to by było spoko. Mm, panów? Jakieś długie tutaj zamysły bierze koleżka. No dobrze, dobrze. Forgotten one. Zapomniany. No nie no, nikt mi tutaj szacha nie dał w tej wersji językowej. No ale to może jest dobre. Czekaj, cyk, cyk. Tu chcesz przyjść? Hmm. I od razu się to zneutralizuje. Hmm. No, wymiana gońca za gońca. Często to ma miejsce tak naprawdę. O, przepraszam, tutaj. Ale to też jest w porządku. Zbiję hetmanem, to zaraz podejdę pod taki myczek. Chociaż z drugiej strony po skoczek F trzy zawsze zagram skoczek, skoczek C sześć. I przykryję to pole E pięć. No w długą szedł nie będę, bo to się mija z celem. Ten skoczek wszedł do gry. No to ciekawostka, przyznam szczerze. No taki ciekawy debiut. Właściwie ustawimy to, co zawsze jest ustawiane pewnie. Tu, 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 tu. Jak to w wymiennym, nie? Rzecz jasna, dobra. Kontrujemy pole E pięć. No być może to nawet zbiję. Już jeszcze nie wiem. Tak, myślałem. To jest drugi raz tą samą figurą w debiucie ruch zrobiony, więc to nie musi być takie dobre wcale. Ale rozumiem ideę. Idea jest taka, żeby mi tu walnąć pionkiem i dostać tempo na skoczka. Więc niekoniecznie chcę to bić. Mógłbym odejść na F pięć i grozić wygraniem pionka w prostolinijny sposób. Ale wtedy jest taki koń na przykład nieprzyjemny. Od razu z widłem, nie? Zbicie, zbicie, odejście skoczkiem, może nawet tu. Z ideą odbicia tutaj. Jest taka opcja. Zadymkę.
Ale z drugiej strony po takim biciu, biciu to od razu mi wisi tutaj, bo skoczek odchodzi. Nie, no to, to ja się w to nie bawię. <clears throat> Ja się w to nie będę bawił. Absolutnie. Absolutnie. No chcę kryć to pole też, nie? I nie dostać żadnego tempa, więc chyba odejdę w ogóle w ten sposób. No. Może strata tempa. Zaraz E sześć. Tak, bo mi tu wisiało, więc to nie był taki zły ruch wbrew pozorom. No dobra, roszada E sześć. Zregresowałem się troszkę, ale nie wydaje mi się, żebym miał jakąś tutaj istotną stratę tempa. Gra od rączki. Na razie nie ma gróźb. Skoczek może zechcieć przyjść na C pięć, ale to się zobaczy, się zobaczy. Dobra, wymieniam. Jako że ten goniec jest silny, gra mój był jeszcze w pieleszach. No i dobra, hetman znowu wchodzi do gry. No tak, tak, tak. No i taka regularna, normalna pozycja. Mam półotwartą linię B, myślę o C pięć. Myślę o C pięć. To jest ruch dziwny. O co to chodzi, nie wiadomo. Osłabienie czarnych pól. Co prawda nie ma czarnopolaków, ale no rozumiem, że to jest przeciwdziałanie takiemu posunięciu. Dobra, zagram C pięć. Zagram C pięć. Tak. I w dalszej fazie gry no może pomyślę o skoczku tutaj, jak tego by zabrakło. Na przykład odejdzie właśnie tutaj, to już gdzieś tam można myśleć. Można myśleć. No na razie trzeba odejść po prostu tym hetmanem, nie? Tak jakby. Jakieś C cztery będzie szło, nie wiadomo. Chyba tak odejdę. W ten sposób odejdę, a jak C cztery to zbicie, zbicie i może mu... A wisieć mu nie będzie, jest hetman. O, gra bardzo szybko, gość. No to powodzenia, ja będę spalał czas. No myślę o takim koniu, ale zaraz dostanie wykopkę. Wydaje mi się, powiem wam szczerze, Że powinienem wstawić tutaj wieżę z F, a tutaj z A. Chociaż może skoczek jest już dobrą figurką. Znaczy ja tak naprawdę będę tym groził. Najpierw pobronię tego hetmana zawczasu. No, stworzę presję. Tak. Chyba że zagrasz tak, ale zawsze to puścisz wtedy diagonale. No dobra, no rywal bardzo szybko. Wydaje mi się, że no, nie uwierzę w to, że ten skoczek stoi tu dobrze. No przepraszam bardzo. Nie uwierzę w to. Hetman scentralizowany. No dobrze, to teraz jest taka opcja jak chociażby i przyjście tutaj. Z tym, że no wtedy wieża tutaj i, i o. I o. Mhm. A skoczek niech sobie stoi na bandzie elegancko. Tak, jakiś słaby punkt, chociaż on będzie chciał C cztery najpewniej. Będzie chciał C cztery, dobra, tu warto się zastanowić, co my tu mamy w tej pozycji. Czasu jest mnogo, więc spokojnie. Spokojna, twoja rozczochrana. No tu na razie nie tknę, tak? Skoczek będzie tu na razie pilnował i se pilnuje. No dobra, no to, to, to jest chyba mój wcześniejszy plan, tylko co po F trzy. Czy ja chcę to zbić? Tylko po tym biciu to ja podchodzę pod coś takiego i obawiam się, że jest po moim koniu. <clears throat> Bo odejść nim niestety nie mogę. Chyba że prowokacyjnie zagrać i wrócić, otworzyć mu diagonale, ale za czym to? Zagram sobie skromnie. Chcę pobronić ten punkt, być może wejść wieżą, a tym samym przechwycić tę diagonalę. I, <clears throat> i bardzo szybka gra ze strony rywala. Wręcz odrąsi. Dobrze, wręcz odrąsi. Ale jak ta wieża poszła tu, to już ten ruch ma sens, no bo znaczy on zawsze będzie w stanie wrócić, nie? No po prostu i to tyle. Mm. Czekaj, czekaj, moment, moment, moment. Przecież tu zagram z szachem. I wieża mu będzie wisieć. Jeszcze raz cyk, cyk, cyk. No jak cyk, to cyk, cyk, cyk. Jest fajnie. A jak ja cyk, on cyk, ja cyk, on cyk, no to ja cyk. Jak on cyk, to ja cyk. Ty, no siada to, siada to, siada to jak nic.
Siada to jak nic. No oczywiście wrócić wieżą może. Nie wiem, wcześniej tego nie miałem? Wcześniej tego nie widziałem. Nie doliczy, nie doliczywszy, tak? <clears throat> F trzy to chyba mam tutaj pionka. I potem jest to. A potem jest to. Bo tutaj jest wideo na hetmana, nie? No, można i tak, nie? Nawet i lepsze. Nawet i lepsze, niestety. Eee, f, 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 f. No tu nie mogę, bo wiadomo, że tracę tu. Mógłbym hetman F cztery. Ale tu się wszystko broni. Wtedy jest bicie, bicie, bicie. No bić nie może, bo hetman. Hetman F cztery zagram chyba. Za czym konkretnie? Pytaj mnie, ja ciebie. Ruch kandydat numer jeden. Ruch kandydat numer dwa. Hetman F cztery. Ha! Nie no, hetman F cztery stoi bardzo dziko. Stoi bardzo dziko. Bardzo dziko. No teraz przy skoczku, no to C cztery ma, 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 ma tutaj dużo sensu niestety. Ajajaj. To i z powrotem. No tak w szachy nie gramy, nie? C pięć teraz nastąpi. <clears throat> Teraz C pięć nastąpi. Drażni mnie ten skoczek na bandzie. Kurde, kurde lebele. Nie wiem, H pięć skoczek G cztery mam grać? Stanę, stanę G sześć i tyle, nie? Stanę G sześć i tyle. No bez gry jestem w tym momencie troszkę. Mm, nie szkodzi, nie szkodzi. Nie szkodzi, nie szkodzi. Coś tam rozpisali, rozdzwonili człowieku. Dobrze. To to chyba już nie ma sensu żadnego. No nawet jeśli wezmę, to już to jest niestety problematyczna kwestia. Ale tak mogę zagrać. Wydaje mi się, to nie jest zły ruch. No to się może tylko wydawać, nie? Tak naprawdę. Teraz tą ideą tutaj. Teraz zobaczył już. Dobrze, dobrze, dobrze. Mhm. No i co z tym fantem? Co dalej? Kurczę, ciasno tej połowie szachownicy. Ciasnawo. No chyba tak zagram, nie? W takim układzie. W takim układzie sił. Tu atakuje, wieżę przestawia. W takim układzie sił. No tak. Może cię zablokujemy i siądziemy na tym pionku w ogóle.
Może i tak. Trochę mnie prowokuje do blicowania. Sam szybko gra. Tu nie można, bo to chyba nie można. Nie można. No, jak te pionki uruchomił i byłby w stanie uruchomić, no to mam trochę problem. Ale moim, moją ideą jest tutaj stwarzanie presji na ten punkt. Jest to punkt w moim obozie. Więc jego zadaniem jest albo ten punkt wspierać, albo przyszykować jakoś ideę związane z B cztery. <clears throat> Idee związane z B cztery, no właśnie. Będzie bronił. Czy ja chcę tak w ciemno po prostu zagrać tu? Tego nie wiem. Tego nie wiem. Wtedy cztery razy się broni, a cztery razy atakuje. Tak jeszcze mógłbym zagrać. Też fajnie wygląda. Zagramy w ten sposób. Co się tutaj, kurczę, dzieje? What the hell? Mhm. Dobra. Telefon śrub do tyłu. <laughs> Przeszkadza mi. Tutaj wieżą zagrał. To ciekawy ruch. No tej wieży się tu akurat nie spodziewałem. Dlaczego tu, a nie tutaj? Tak zagram teraz. Nie wiem, oddanie jakości jakieś? Coś tego. trzy do trzech. trzy do trzech. No hetman musi bronić tego punktu. Wydaje mi się, że pozwolenie mi na... Chociaż... No i tak bym zagrał wieża B cztery, nie? Nie, no jest ok. Jest, jest, jest pozycyjna suwanka. Moje klimaty. Obstawiam hetman jakiś tam F dwa albo hetman E trzy. I co, bicie tutaj coś mi daje? Chyba niekoniecznie. A, tak zagrałeś. W ogóle. No jeszcze chyba lepiej niestety. Bo teraz mam podwiązaną wieżę. Ale to skoczka mogę wziąć. Nie mogę wziąć skoczka. Bo jest boom, bo żeby hetman był niebroniony, to to wchodzi. Ale jeszcze raz sprawdźmy. Ja biję, po prostu biję. Ja biję, on bije. I, i tyle. I jest źle. Bez jakości.
Ale skoro hetman jest z przodu, to chyba taki strzał wchodzi, czekaj. Ale skoczek jest cały czas. Tak mógłbym prosto linię zagrać. Ale to nic mi nic nie wnosi. Teraz bicie to oczywiście skoczek. A taki ruch. Mhm. Myślę o tym. Albo o tym. Tylko ten pion jest zobowiązujący. Tutaj chyba tracę w ogóle pionka. Zacznijmy od tego. Liczę jakieś głupoty. A jakbym tak walnął? On bije. Ja biję, on bije, ja biję, on bije, bije, on bije. Tracę. Tak, tak, tak. Tu chcę zagrać, tylko tutaj się obawiam, że ta wieża nie była czasami gdzieś tam czasami gdzieś tam upolowana. Wiecie o co, wiecie o co chodzi? Tu docisnę. Oczywiście będzie bicie hetmana. Pchnąć pionka nie może, ale mogą być problemy z tą wieżą. Kurczę. cztery pięćdziesiąt cztery myślałem nad posunięciem. Jest ciekawie. Jest ciekawie. Tak, jak skoczka tu zabraknie jako celu, no to trzeba uważać, bo jak te piony pójdą, to będzie krucho. Ale to chyba źle zagrałeś teraz. Tu, tu. Aha, jest idea taka, że jak po prostu wezmę, to mi podwiązujesz. A jak ja zbiję, to ty zbijasz. A jak oddam jakość? Bum, bum, bum. Bum, bum. To też jest lipa. Hm, ciekawie. Nie mogę chyba wziąć, bo po prostu to. No nie bardzo. Idę królem, człowieku. Idę królem, co by matów nie dostać. No trochę gry jest, nie? Obawiam się takich pchnięć. Też jeszcze nie są możliwe. Wydaje mi się, że nie są. Ale mogą być za chwilkę nawet z oddaniem skoczka. Może mogą, może nie mogą. Dobra. Jak tu progresować?
I don't know. Niebezpieczny pion, no nie podoba mi się tutaj w ogóle. Prawdę mówiąc, wolałbym mieć tu chyba skoczka. Teraz pytanie jest takie, czy nie mogę teraz wziąć. Boom. Jak tu, to wtedy boom. Chyba teraz już wisi. Więc chyba czas grać wieżą na C dwa, dokładnie. Wszystko widzi, kurde bele. Tak. Tak, tak, tak. Nic nie mam. Hm. To ciekawostki są, naprawdę. To są ciekawostki. Dobra, ja tego skoczka tu potrzebuję właściwie? No teraz tak, tak. Nie, to nic nie wchodzi dalej. Yy, chyba tak sobie zagram. Z ideą tutaj. Mogę przepchać i tę wieżę pogonić. W sumie mogę. Tu, tu, tu. Dobra, coś grać trzeba. Gdzieś trzeba szukać swoich szans. Gdzieś tych szans trzeba szukać. To to wciąż to, tak? Nie wiem, może królem wejdę. Aha. Jak najbardziej. Jak najbardziej. Infiltracja do centruma. Mhm. Tu warto bronić piona pionem. No, piony uwielbiają się bronić, to jest ich nadrzędna rola w środowisku. No i jakbym był w stanie tutaj wytworzyć wolne pionki dwa, no to będzie nice. Jak podejdę królem, to odbijam chyba tutaj? cztery do trzech? Chyba tak. Chyba tak. Mhm. Udało mi się scentralizować króla i wydaje mi się, że już stoi lepiej. Czek. Piony się toczą. Chłopie. Chłopie, chłopie. Teraz to biję tu, nie? Mogę? To jest dobre pytanie. Czy ja mogę tu zbić? Czy ja mogę tu zbić? No mogę chyba tu zbić. Bęc. Chyba że szacha najpierw dać, ale co mi z szacha? Yy, dobra, teraz tak. Ja zbijam. I on tu nie reaguje, nie? On tu nie reaguje, ja daję szacha. I szukam czegoś z widłem. A co po tym?
Ja biję. On bije. Ja biję. Wchodzi to, wchodzi to, wchodzi to, wchodzi to, człowieku. To wchodzi. To wchodzi. To normalnie wchodzi. Ja wiem, że tu jest punkt, punkt zapalny. Ale tu ja mam se... No, to teraz to... O, to teraz... O, panie. Panie dzieju. To jest nice. Jest nice. Pionkówka jest wygrana. Chyba. Chyba? Bicie, bicie tu? No tak. Ten pionek nie do ruszenia, bo uciekam. Mhm. Jest win. Hej, mamy to. Pozycyjnie wykończony rywal. No jeszcze nie. <laughs> Jeszcze nie jest wykończony. Ale nie, no jest. Nie, nie jest, bo tu bije. Dobra. Król D trzy. Ale wydaje mi się, że jest, jest wygrana. Bo po tym jest to. A te pionki są dla niego untouchable. Untouchable and steel low. Off. Obroniłem się tu, kurczę. Wymiana hetmanów? Nie wiem. Ale od razu dostałem powera. Od razu dostałem masę energii. <clears throat> Masę energii. Tak, kasuję tego. Ten nie straszny, bo jest ten. Król się ruszy, to zawsze tym ruszam. No, to to przejdę tu i doprowadzę. No. Game over, my friend. Game over, my friend. Aha. Aha. Tu, tu, tu. Od tego zbiorę, jak będzie trzeba. Pójdę po niego. Te pionki go trzymają tutaj cały czas niestety w poczasku. Tu, tu. Już nie pchniesz, bo zbiję. Do poddania to jest naprawdę. Ale naprawdę. Forgotten one. Mm-hmm. Tego nie możesz, bo uciekam. Właśnie to są te pioneczki i ich siła. Połączone piony. No dobra, chyba naprawdę nie ma co, nie? Chyba naprawdę nie ma co. Chyba że gramy do mata, no to okej. Fair enough. Fair enough. To jest psiknięcie zwycięstwa, człowieku. Dobrze. No, mam nadzieję, że nie będziesz kazał czekać. Normalnie gramy. Bez cudów. No hetman więcej, stary. Hetman plus pion więcej. To jest plus dziesięć.
No nie pokazuj, że ten... Nie pokazuj, że Polska Gwardia Szachowa ta gra. Polska Gwardia Szachowa ma się dobrze. Sporo osób gra w szachy w ogóle. Już nie mówię o... Już nawet nie mówię o turniejach, które są co chwila w całej Polsce. Zresztą turniej w Łodzi mój osiemnastego albo Dawida Czerwa gdzieś tam pod koniec sierpnia na tysiąc osób. Ale nawet w necie, nie? No kurczę, no każdy ma profil na chess kropka comie. Przynajmniej jeden. Przynajmniej jeden. Nie, naprawdę? Gościu liczy na pata. Okej. Dobra, pierwsza część za nami. No, powiem szczerze, trudny bój strategiczny, ale mi takie leżą. E, początkowo myślałem, że mam naprawdę kiepską pozycję. Ale się okazało, że nie jest zła. Jeden błąd, cztery niedokładności. dwa czterysta, schlebiasz mi sto rybie. No dobrze, e, zobaczmy tutaj ten karo. I się okazało, że dobry ruch zagrałem, ale pewnie było coś lepszego. Tak, bicie nie jest dobre, bo od razu wisi tutaj. Hetman D osiem. Mm, hetman D osiem, hetman F pięć jeszcze można było. Po hetman F pięć obawiałem się takiego ruchu. Yy, po prostu bijemy na E pięć i, i w nosie. No to zaś tam liczenia, nie? Zaś tam liczenia, człowieku. No ale to bym wyszedł na swoje? Znaczy skoczek by nie wyszedł i wtedy wychodzę na swoje, dobra. E, dobra, bum, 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 bum. Normalne szachy. Roszada akurat średnio, od razu C pięć. E, a, B, B trzy okazało się spoko, myślałem, że jest dziwne. No i koń na bandzie dobrze stał, wbrew pozorom. Tak, ten naskok był bez sensu, bo C cztery. Ale pokażę wam, o co mi chodziło. Jeśli to i to, i to, to tutaj, nie? Pum! Skoczek E dwa jest, jest win. Czy win? No, no materialny win. Czy na szachownicy w partii, to nie wiadomo. No, a to jednak dobra idea. I wieża B cztery okazała się być dobrym pomysłem. Tak, i tu myślałem cztery ponad minuty, żeby zagrać to. Myślałem jeszcze o takim ruchu jak hetman na, na B pięć. To też było posunięcie. Tylko obawiałem się wtedy jakichś takich, jakichś takich ruchów. Przecież może nie, niepotrzebnie. Najlepsze, co może zrobić, to hetman E trzy zagrać. Ja hetman hetman A sześć i pozycja... O, tak nie mogę. <laughs> Hetman A sześć. Wymienić hetmany, nie? A ta linia, którą liczyłem, sprawdźmy, bo to też było ciekawe. Tutaj. Hmm, tutaj, o przepraszam. Tak, i teraz co? Biję na A cztery. Oddanie jakości średnio mi się podoba, chociaż silnik mówi, że nie jest najgorsze. Ale co ciekawe, Tu chciałem wtedy wtrącić. Tylko że on bije tu na A pięć. Daje mi szacha. No tak, tak, takie coś sprawdzałem i średnio mi się to podoba. Szybko tu. Nie no, po partii jest, nie? Bez wieży gram. Bez wieży gram. Mm. No dobra decyzja o odejściu tu wieżą. Ja nie powinien wymieniać rzekomo. Powinien zagrać wieżę D cztery. No to ja bym wymienił. Podejrzewam, żebym wymienił. Jak się znam, to... <laughs> Jak się znam, to podejrzewam, żebym wymienił. No pozycja jest niezła. No, ten, tego pionka zapchał. Nie, nie jest w stanie na razie zagrać B cztery. Jakby był w stanie, to mam tutaj klina nie, nieprzyjemnego, ale nie był w stanie ze względu na tego skoczka, który później na bandzie okazał się słaby. Wejście królem. O, wow, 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 ja, błąd. Co prawda nie wytraca przewagi jakoś tak totalnie, zobaczcie. Tu mam bardzo dobrą pozycję, to należało zagrać G pięć w ogóle, żeby zafiksować tego pionka i być może później pchać te. A dlaczego E pięć jest błędem? Bo on mógł zagrać wieża C cztery. No i zagrał. No to ja tak. A, i tu błąd królem zrobił rzekomo. Bo wieża E dwa była lepsza. Aha, tak i tak. Okej, problem jest tego typu. Musiałbym grać jakieś... Mogę tak w ogóle zagrać? A, tu leci, na związaniu od razu. Dobra, o to już bym się, kurczę, źle wyłożył. Czyli mógł mnie po prostu podwiązać i ta idea wchodzenia królem była zbyt, zbyt prędka, ale jak już udało mi się ustawić te dwa pionki i podejść królem, to już wiedziałem, że już jest dobrze. Odejście wieżą to bez pomysłu. Tak, i on tu mógł zignorować to i w ogóle grać na przykład król E dwa. Bo ja nie mogę skoczkiem odejść. Ale mogę jechać dalej, nie? Nie no, dwa pionki wolne to jest siła. No już tu wiedziałem, że jest nice, nie? No, cenne wnioski. No Karol kolejny raz mnie zawiódł. Debiut jak debiut, nie? Później tak się wszystko wyjaśnia. Eee, tak się wszystko później wyjaśnia. Zadowolony jestem z tej partii ogólnie. Powiem szczerze. Rywal bardzo szybko grał, zobaczcie jego kontrolę czasu. No cały czas ma praktycznie piętnaście minut non-stop. Eee, nie mówię, że gra jakoś znacznie gorzej, ale w ogólnym rozrachunku zagrał trochę słabiej. Trzy błędy kontra jeden. No i to być może ta szybka gra przesądziła, nie? No dobra, dzięki za uwagę. Wchodzimy w, z dobrym humorkiem w weekend. Życzę powodzenia i, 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 i słyszymy się, nie?